Dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek testowany przez Wiadomości Kosmetyczne. Ja nazywam się Agata i dzisiaj ze mną poznacie krem-żel Bioderma. Ten krem-żel należy do serii Sébium kerato+ i jest pewną dermatologiczną innowacją, ponieważ nie ma konsystencji ani kremu, ani żelu, jest czymś pomiędzy i zostawia po sobie bardzo, bardzo ciekawą fakturę, taką dosyć pudrową, trochę jak po zastosowaniu podkładu mineralnego. Jest to o tyle ciekawe i pożyteczne, zwłaszcza dla osób, które mają trądzik, ale lubią się malować, że na tym kremie żelu dobrze osadza się podkład zarówno klasyczny, czyli w kremie albo w jakiejś kremowej konsystencji, ale też mineralny, w związku z czym po nałożeniu kosmetyk nie roluje się na twarzy i nawet jeśli zmagamy się z trądzikiem, czy to dorosłych osób, czy młodzieńczych, dalej możemy go używać i malować się, nie martwiąc się o to, jaki będzie efekt końcowy. Opakowanie jest ciekawe, jeśli chodzi o rozwiązanie, jak się je zamyka, dlatego że składa się z dwóch części, w związku z czym łatwo możemy je zamknąć, jeśli potrzebujemy ten produkt wziąć ze sobą gdzieś tam w podróż. Natomiast sama szata graficzna jest bardzo klasyczna, trochę typowa dla produktów drogeryjnych, ale takich też aptecznych, w związku z czym budzi zaufanie. Skład jest rzeczą, na którą zdecydowanie trzeba w przypadku Sébium kerato+ zwrócić uwagę, dlatego że ten żel krem zawiera aż dwa kwasy, z czego jeden jest kwasem AHA, drugi jest kwasem BHA. Kwasem AHA jest tutaj ester kwasu jabłkowego. Jest to kwas AHA, który ma właściwości złuszczające, doskonale penetruje skórę, wygładza ją, w związku z czym cera po zastosowaniu jest dużo przyjemniejsza w dotyku, dużo gładsza i optycznie też wygląda po prostu lepiej. Drugim kwasem jest kwas salicylowy, to jest kwas BHA, który penetruje cement lipidowy, ułatwia seboregulację, twarz mniej się świeci i gruczoły łojowe są trochę opanowane, w związku z czym też nie zatykają się, mamy mniej wyprysków, mniej niedoskonałości, mniej rzeczy do zakrycia korektorem czy też podkładem. Produkty można ze sobą łączyć. Ten żel krem doskonale sprawdza się w połączeniu nawet z bardziej bogatym serum, czy też bardziej nawilżającym kremem, jeśli mamy skórę wybitnie potrzebującą nawilżenia. Można go stosować zarówno na dzień, jak i na noc i co najważniejsze, można go również stosować nie tylko na twarz, możemy go nakładać również na inne części ciała, które dotknął problem trądziku, w związku z czym dekolt, skóra, góra pleców, ramiona, to wszystko również całkiem dobrze się sprawdzi.
Kolejnym istotnym składnikiem jest gliceryna. Gliceryna doskonale nawilża i wspomaga retencję wody w skórze, w związku z czym nie ma problemu takiego, żeby ten żel krem przesuszał zarażone trądzikiem miejsca i tylko wzmagał ten problem. Jak wiemy, skóra przesuszona ma dużo większe tendencje do tego, że pojawiają się na niej niedoskonałości, ponieważ skóra broni się przed nadmiernym wysuszeniem i wspomaga tylko produkcję sebum. Tutaj ten problem nie zachodzi. Mimo tego, że w składzie są, jak już wspominałam, aż dwa kwasy, to nadal skóra jest doskonale nawilżona, nie wymaga jakichś dodatkowych zabiegów. Producent deklaruje, że już po 2 dniach możemy zauważyć zmianę, jeśli chodzi o liczbę niedoskonałości. Tak faktycznie jest. Żel krem Sébium kerato+ można stosować zarówno na dzień, jak i na noc. Można go stosować jako część bardziej zróżnicowanej, bogatej, spersonalizowanej pielęgnacji. Jeśli korzystamy z niego na noc, nie ma obaw, że rano skóra będzie napięta czy przesuszona właśnie ze względu na zawartość gliceryny. Natomiast jeśli korzystacie z niego na dzień, to koniecznie trzeba pamiętać o fotoochronie, najlepiej z faktorem minimum 20. Jak wiemy, kwasy potrafią bardzo uwrażliwić skórę na słońce. Tego nie chcemy. Jak ten produkt warto wyeksponować? Na pewno warto go sugerować i warto go stawiać tam, gdzie młodsze klientki czy młodsi klienci szukają nowych rozwiązań w swojej pielęgnacji obliczonej na walkę z trądzikiem. Ten produkt budzi zaufanie nie tylko ze względu na swoją szatę graficzną, która nawiązuje do tego, jak wyglądają klasyczne produkty apteczne, ale ma też naprawdę nieco laboratoryjny wygląd z tą ciekawą końcówką aplikacyjną, w związku z czym zachęcajmy naszych klientów i klientki do sięgania po Bioderma Sébium kerato+.